Dobra, nie wiem, czy moja karta graficzna po prostu nie wydala, czy po prostu nie wiem, o co chodzi, ale... Ale niestety muszę grać na niski, żeby mieć większy framerate.
Przechwytujemy pozycję.
Max Payne, ten koleś jest jakiś odpalony bez kitu, nie? Nie no, ma dużą rangę, to pewnie dlatego tak dobrze gra. Ale ja sobie specjalnie wziąłem, kurde, L M G, żeby zobaczyć, czy gra się e, fajniej. No kurde, kumasz to. Zobaczymy, czy na niskich będzie mi szło trochę lepiej niż na tych wysokich ustawieniach graficznych. To były średnie ostatnio w sumie. Jakiegoś innego typa rozwaliłem. Wlazł na tą minę oczywiście. Mógłbym go zabić, ale no jakoś tak stwierdziłem, że jednak go nie zabiję. Czy coś. Zaś ten typ.
Przechwytujemy pozycję.
Nie ma go. No i kumacie typa! Normalnie, ja nie wiem. Prosto w łeb, kurde, wyceluję. Chyba że wielkość... Nie no, nie ma to znaczenia.
Przechwytujemy pozycję.
Nie ma znaczenia wielkość ani ciężar broni w tej grze. Zawsze wycelujemy tak samo. Hmm. Aczkolwiek prędkość e, strzelania pewnie też ma dużo e, więcej do gadania ze względu na to, że jak zaczniemy strzelać serią, to automatycznie możemy łatwiej trafić w głowę za drugim pociskiem, nie?
Przechwytujemy pozycję.
Jakiegoś typa zabiłem.
Przechwytujemy pozycję.
Dobra, przechwycimy sobie tą pozycję. No spokojnie.
Zajęliśmy stanowisko dowodzenia wroga.
No. Idziemy dalej. Ja się od razu zrespię tam.
Druga pozycja wroga w polu widzenia.
Co tam się dzieje?
Czekać na potwierdzenie.
Co tam się dzieje? <laughs> Kamilos się wkurzył. Dobra, idziemy dalej. Hello. A to Kamilos, patrz. Chris Super V. O, to jest właśnie ta fajna broń, nie? Ta szybka.
Współrzędne zweryfikowane. Zająć następną pozycję strategiczną.
Ja się pobawię tym L M G tutaj.
Przechwytujemy pozycję.
Uwaga na minę.
Przechwytujemy pozycję.
Ła, plecy? Plecy, plecy? <laughs> Co to jest autogaze? Czy to ja?
Przechwytujemy pozycję.
Chyba nie. A nie, to autosnajpy chyba. No nie, zaś ten typ, nie? On jest niemożliwy. Ale trzy razy go zabiłem w sumie, no to na co tu narzekać? On po prostu szybko ściąga, nie? Jakieś tam błędy popełnia. Ale nie jest jakiś niemożliwy do zabicia, co nie? Może jest, nie wiem. Kurde, dalej tym L M G. Dobra, nie będę się pchał, będę po prostu walił z dystansu, bo mam lepszy zasięg niż oni. Okej, fabarmem tak wali? To ciekawe. Złote bronie, nie? Bez kitu już zaczyna się człowiek trochę gotować w środku. Jak widzi te wszystkie, kurde. No. <laughs> Jak to jest możliwe, nie? Ja wiem, że to wyjście z tej bramy zawsze było trudne, nie?
Przechwytujemy pozycję.
Ale... Dobrze. Ja specjalnie będę tak walił na ślepo, żeby się trochę przestraszyli.
Przechwytujemy pozycję.
Przepraszam. No kurde, przecież przyjął na łeb, ty. Ja nie mam jakiegoś mega wysokiego pingu, nie?
Przechwytujemy pozycję.
Okej. O, ciupte. Musiałem je zdjąć, nie? Ale to denerwuje mnie to, że to zawsze jestem ja, że to nie jest nikt inny obok mnie, tylko zawsze ja. A, dobrze, zemsta.
Dobra robota. Zajęliśmy dwie pozycje strategiczne.
Przyjemne. Co nie?
Została jedna. Ostatnie pozycje wroga w polu widzenia.
Kamilos, chodź!
Czekajcie na potwierdzenie.
Dobrze, to nie, to nie był Kamilos. Zrobię sobie taktycznego reloada. Ajajaj, Nublix.
Współrzędne potwierdzone. Zająć ostatnią pozycję strategiczną.
Dobrze. Jeden leży.
Przechwytujemy pozycję.
Gdzie oni są? Skąd oni do mnie walą? Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Kamilos mnie znowu rozwalił. Patrz, on jest lepszy ode mnie. Jak większość z was. <laughs> Trzeba zrobić inną taktykę. Pójdziemy od przodka, to nawet nie będą pamiętać. Nie będą wiedzieć, że to my. Co? Myślałem, że uda mi się zrzucić tego barana. Niestety yy, takie wygłupianie się nie ma sensu. No, ktoś tutaj se kampi tam na naszym respie. Ładnie to tak. A ten co? Awczy? What the f... Max Payne, no nie, jak on to robi, ty? Skąd on się wziął? Poszedł tam. Nublix. Aż mnie korci, żeby wziąć tą snajpę, nie? Ale nie. Do końca gram, do końca gram tym. L M G. No gin.
Przechwytujemy pozycję.
Skubany. Skubany wytrzymał, no. Słaby aim, słaby aim jest tej broni w sensie celność. Nic nie widzą. Kurde, nie było ani jednego, ty! Co za lipa. Dobra, idę tyłem. Ciekawe, gdzie ten Max Payne jest. Tu jest. A, dobrze! Cita. Kamilos, wiem, gdzie jesteś. Kurde, jak mnie zabił, no nie.
Przechwytujemy pozycję.
Nie ogarniam tej gry czasami, naprawdę. Ja do niego walę z-, przez schody, a ten nagle... No bloody chance.
Przechwytujemy pozycję.
Kamilos jest na górze. Dobra, to ciebie zdejmiemy granatem w takim razie. Chyba że... Nie, nie penetruje. Dobrze. Jeden. Czekaj, zdjęli go? Gdzie ten granat? Kurde! <laughs> To był play of the day, kurde.
Ale kurde go zdjąłem. Z daleczka. Chłopaki, ale to wchodzimy na ten punkt, czy co? Jestem pierwszy! Jak to jest możliwe? Taki słaby team mamy. No to grubo, powiem wam, grubo. Ajajajajajajajajaj. Chyba za bardzo się staram, za duży tryhard teraz jest. Za mało fanu. Oj! Ślepy, gajowy. Nie, ciężko z tym L M G, powiem wam, ciężko. Nie, nie, nie jestem przyzwyczajony do grania takim czymś. Bo nikogo tam chyba nie ma. Tam nikogo nie widzę. Tam się ktoś dał zabić. Tutaj też się dałem zabić. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak najczęściej ginę ze złotej broni.
Przechwytujemy pozycję.
<laughs> Ta nie była złota. No kurde. Chodź tu. Ech, ten Max Payne bez kitu. To są już koksy, nie? Mówię wam, na tych rangach to już nie ma sensu grać. To trzeba robić yy, smerfie, smerfie konto, żeby mieć więcej fanów z tej gry. Kumacie, co ten typ robi? On stoi i wszystkich zabija na respie. Dobra, ja sobie stanę tu.
Przechwytujemy pozycję.
Tu już nikogo nie ma, tak? Na bank. Jak to tam wygląda? Dobra. No ze snajpą nie mam szans tak naprawdę. Ale z takimi teammatesami, no to kurde, jestem pierwszy. Jak to mam? Jak ja to mam ugrać? Koleś ten Raftu bez w końcu zaczął grać. Nie wiem, czy on zmienił broń, czy co. Na początku to grał tak, że... A ten zamiast go, kurde... Stary, na co ty czekasz tym snajperem? Boże! Ja jestem pierwszy, kumacie to? Rzadko się zdarzają takie mecze.
Aha, o, o, oprzedł mnie, zajebiście. No nic, dobra. Nie wygramy chyba tego meczu. Niestety. Znaczy to jest akurat dopiero pierwsza część. No ale cóż. Masz za swoje?
Przechwytujemy pozycję.
Kamilos, nareszcie cię zdjąłem. Ty, może się uda. No nie, nie, czekaj. Eee, dupa. Ale zajęliśmy dwa stanowiska. <laughs> Nie wiem, ja teraz bym musiał... Co, bronić, tak? Ile ten odcinek już ma? Nie podano.
Początek rundy.
Nie, z dziesięć minut, nie?
Chroń stanowiska dowodzenia przed jednostkami wroga.
Będziemy to bronić piętnaście minut, chyba że szybko na pewno dedniemy. A co? A zrobimy sobie taki chyba długi odcinek, a co? Jak już dodawać, to dodawać, nie? Oni nie mają, czy ma jakąś taktykę do grania, czy nie, czy co? Czy o co tam chodzi? Ała! Ty, no kumacie, on jest nienormalny. Co on robi w ogóle? Aha, ale on nie będzie zajmował, on będzie tylko sobie zabijał chyba. To jest tylko taki yo ziomek, elo kilo. Nie zależy mi na grze, tylko zabijam. Ja tylko walę heady. Ale to też jest, widzicie, zgubne, bo ja teraz patrzę na tego typa, a inni mnie zabijają dookoła. No to tak. Co jest, kurde? Kto tu tak właściwie jest? Nic nie widzę. <laughs> Zabiłem go. Damy radę tym L M G. Znowu za bardzo tryharduję. Muszę się po prostu gdzieś skampić i bronić, nie? Dobra, już go trochę obiłem.
Dobra. Dobrze, kampimy, kampimy. Takie nasze zadanie. Dobra, koleś wlazi nam na punkta.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
No dobrze. A ja mam minę właśnie. Znaczy banana. To było trochę głupie, ale spróbuję zrobić to jeszcze raz. Bo uważam, że to śmieszne.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Nie wiem, gdzie ten banan spadł w końcu. O kurde, zdjąłem go. Max Payne znowu. No nie, już czternaście razy mnie zabił, on jest nienormalny. Ale jak ten gameplay ma trwać dwanaście minut, no to możecie sobie go e, przewinąć, jak chcecie.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
<laughs> Nie daję rady z tym typem. Ale patrzcie, wchodzi na punkt, jednak się myliłem. Jednak chcę wygrać, chcę przyjąć ten punkt. A w strzelcu nie mam, kurde, min włączonych.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Jak zajmuję? Gdzie zajmuję? Nie cierpię tego typa. Ale patrzcie, zmienił klasę. Już się chyba zaczyna irytować. Ktoś go tam jedzie chyba. Ja? Fuck. Nic nie widzę. Czemu znowu on? Akurat jak był flash czy tam smoke, akurat musiał to być on, nie? A nie jakiś inny gracz, tylko on.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
<laughs> Zajmował. Czas przeszły. Kamilos, patrzcie. Ja go tylko raz zabiłem. Honorowy. Ale dalej, dalej to nie jest to yy, w ustawieniach graficznych, czego oczekiwałem. Nie, wczoraj nagrywałem, jakoś to zajebiście chodziło. Kamilosa zabiłem dwa razy, patrz. Gay horse bot.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
<laughs> Typowo. Ale to Crysis, to chyba dlatego. On nigdy nie będzie fajnie chodził.
Typ, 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 typ.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
<laughs> Stary jak. On musi, nie wiem. Ja sobie tylko to wyobrażam tak, że ktoś ma takiego, wiecie, chamskiego wallhacka, znaczy nie wallhacka, tylko no nie wiem jak to się nazywa, to, że, że skanuje przez ściany i wszyscy wiedzą, gdzie jesteś. I koleś po prostu sobie widzi i sobie obraca się i strzela, nie? Ma to gdzieś, nie? Dopóki ktoś nie nagrywa, czy tam nie streamuje jakiś gier, no to może sobie używać haksów i jak kupisz dobrego haksa, to...
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
No kurde, jaki to jest tank, ty! Obiłem go tak masakrycznie, a on nic. Ja wam mówię, coś tu jest na rzeczy, coś tu... Hello. To jest drugi typ. On jest chyba drugi, tak, dokładnie. Ale oni specjalnie robią takie niki, żeby nie dało się później tego zapamiętać, nie? Nie mogą mieć normalnego niku. <laughs> Tutaj zlamiłem, przyznam, ale nie byłem... Nie spodziewałem się, że on tam będzie po prostu. Dobrze. Okej. Co oni tam piszą? Gdzie wy jesteście, gnoje? Dobra, dostał kulkę. Czekajcie, będę leżał, to będzie to jakoś lepiej. No, idzie, idzie typ, idzie typ.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Obiłem. A! Zdjąłem typa. Dobra, trzeba się zwijać stąd. Ale oberwał ty! Ale to było dobre.
Mario, patrzcie, wbił. Okej. Raftubes. Coś zaczął grać typ normalnie. Jeszcze sześć minut. Zaraz mi miejsca na dysku braknie.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
O, Max Payne zginął. O nie. Ej, gra jakoś zaczęła mi szybciej chodzić. Czy mi się wydaje? Ej, bez kitu. Może to chodzi o połączenie z serwerem? Or what? Spoko, na razie jest czysto. Nikt nie biegnie. Zdradziłem swoją pozycję. Ale się zdziwił, patrzcie. O, to mi nie wyszło. Imbel. Imbel. Taka broń dziwna. Chyba nią grałem kiedyś, nie? Na jakimś tam filmiku testowałem. Ale jakoś chyba nie leżała mi w ręce za dobrze. Za duży rozrzut ma ta broń po prostu. To jest bardziej taka loteria, czy trafisz w łeb, czy nie. Ale bronimy się twardo. Zaś ten typ. Ja, ja wiedziałem, że on tam jest. Jakbym to lepiej rozegrał, to bym go killnął, nie? Ale ja w sumie nie, nie komentuję moich killi, tylko moje deady. To jest najlepsze. Mario, patrzcie, jaki kurde wściekły. Mario jeszcze przyjdzie i to wygra. Patrzcie, Mario i ten Max Payne to są dwa takie kurde teraz.
Dobra, powstrzymam się od tego komentarza. Miało być zabawnie, ale by wyszło niesmacznie. Kogo zdjąłem? Kogo zdjąłem? Jakiegoś usera. Czekajcie, ja bym tak sobie na górze stanął. Ciekawe, czy ktoś by mnie widział. A tutaj ja w sumie nikogo nie widzę. Bez sensu trochę miejscowa. Moim zdaniem. Ktoś tam szedł? Będzie właził na punkta.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
I jeszcze mnie zdjął ten typ. Oni mnie widzą chyba przez ten brak tłumika. Czekajcie, ja go założę. Może mi się od razu celność poprawi. Ten, o. L M G z tłumikiem. No nie, no to już koniec świata jest. Jeb, ty! To jest tak w ogóle można? Się tak da? Mario! Chciałem zabić granatem tego snajpera.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Znowu skupa. Kurde, zdjęli go. Reload, bo mi tylko dwadzieścia pięć pocisków zostało. I mi musiał Mario zdjąć, no nie. To nie jest fair. I to jest niemożliwe, że stamtąd da się kogoś zastrzelić, nie?
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Jaki on jest, kurde, twardy, nie? Oczywiście, że musiał mnie zabić. Ale wybronimy to. Tyle minut, wybronimy to.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Zemścił się, nie chciał tego tak zostawić chyba. Takiego, takiej nubowskiej śmierci. Okej. Czy ktoś mnie tu zobaczy?
Jak tu, kurde, wrzuci mi nejda, ty. Trzeba, kurde, ćwiczyć wrzucanie nejdów tutaj. Dobra, nawet nie zajęli pierwszego punktu. Sorry, resory. Kamilos, patrzcie. O, jestem drugi.
Wróg zajmuje naszą pozycję strategiczną.
Tylko że ten pierwszy w jakiś sposób ma więcej punktów, a ma dwa razy mniej killi prawie. No cóż. Ostatni nejdzik.
Przejęliśmy więcej pozycji strategicznych niż przeciwnicy.
Tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. L M G. E, może się przydał, może nie, ciężko powiedzieć. Mniejszy fan jest po prostu z tych killi, nie? Po prostu nie jest to takie przyjemne, jak kogoś kropniesz, nie wiem. Nie jest to takie łatwe, że tak powiem. Jak na przykład z S M G. Cicho tam komp. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że e, <laughs> wam się podobało. Change your cheats. Oczywiście, tak. E, zabici strzałem w głowę dwadzieścia jeden. O, całkiem nieźle. Dobra, do następnego.